Odmakuj go jak bydło.
Dobrze, postawa Kuba cały czas, postawa. Dobrze!
Dobrze! Jedno piwo Pierwsza krew!
O!
Jedziesz z nim!
Postawa cały czas.
O.
Jeden, jeden.
Ajajaj! Spokojnie, nie patrz się!
Piwie.
Nie złe idzie w łeb w łeb.
Masz go jak na widelcu!
Wygrywasz!
Kuba, on jest Beniaminkiem.
I nogi! Na nogi!
Uciekaj!
Weszło.
Był cios na Krzysia, ale nikt go nie widział poza mną.
Siadło.
No bo dostał w ramię, ewidentnie dostał w ramię.
Dwa, jeden.
Ale nie liczą takich lekkich w ogóle.
Nie był lekki, to było
Nie no, chciał go, nie?
No takie skrojenie zrobił.
przyłożenie z cięciem, no.
Chema.
Walka!
A jakie są zasady?
Krojenie się nie liczy.
A jest Krzysiu, bij mocno!
Jak w nos.
A.
Siadło.
Dobra, dobra.
3-1.
Nie martw się, spokojnie. Wszystko można nadrobić.
Gotów? Walka!
Dobra, dałeś mu fory, to teraz go jedziesz.
Kuba, musisz mocniej, jak chcesz wygrać. O jest.
Cztery. Cztery.
Cztery już.
Cztery już?
Gotów? Walka!
Kuba, nie ulegaj presji.
Masz swoją pierwszą krew, także.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O! Brawo!
Przełamał obronę.
Aż, aż rzemień chyba puścił, tak?
Ale jest piwo!
Jest pięć.